Cześć, cześć kochani, ja tak tylko tutaj na szybko, e, ponieważ będąc w Biedronce dzisiaj nie mogłam przejść obojętnie koło tego produktu. Mianowicie chodzi o najlepsze kimchi po prostu na świecie, serio jest przepyszne, uwielbiam to kimchi. Testowałam różne, zamawiałam z różnych sklepów, e, kupowałam w różnych marketach. Niestety nie znalazłam takiego smaku, jaki by mi odpowiadał, e, ale właśnie w Biedronce jest po prostu, które uwielbiam. Nie należy ono do najtańszych, bo kosztuje chyba osiem albo dziewięć złotych. Mamy w dwóch wariantach, w dwóch wersjach. Tutaj mamy e, lekko ostre kimchi. Drugie jest łagodniejsze, ale to niekoniecznie dla mnie. Ja bardziej polecam właśnie to, bo jest naprawdę przepyszne. No i co, jeśli chodzi o skład, jest tutaj cukier, ale na przedostatnim miejscu, więc nie jest źle. Mamy tutaj, już Wam czytam, co tutaj mamy. Mamy kapustę pekińską, mamy wodę, czerwoną paprykę chili, olej sojowy, mamy olej z zielonej cebuli, mamy imbir, czosnek, rzodkiewka, glukoza, cukier i sól. Tyle. Także tak to wygląda. Mamy tutaj również węglowodany osiem przecinek sześć na sto gramów, czyli w całym plus minus będzie około dziesięć gramów węglowodanów. No, ale jest naprawdę rewelacyjne. Także bardzo Wam polecam właśnie ogólnie takie kiszonki, czy to kapustę kiszoną, czy ogórki kiszone, czy właśnie kimchi, bo naprawdę dobry wpływ mają na nasze jelita. Także bardzo polecam, jedzcie takie kiszone produkty. I jeszcze taka ciekawostka, pokażę Wam, co znalazłam w Biedronce, obok właśnie kimchi. Jest to galaretka, koniak, cztery kalorie, mango, była borówka i było winogrono. Takie smaki, cztery kalorie, no to wiecie, no to galaretka koniak, no to smakuje jak koniak, tylko na słodko, jeśli chodzi, wiecie, o ten makaron koniak. Jest ok, spoko, wiecie, przekąsić sobie raz na jakiś czas. Tych produktów i tak nie ma codziennie, to są produkty, które są tam co pół roku, co kilka miesięcy, więc jak jest, no to możecie wziąć, spróbować. Jeśli chodzi o smak, to są naprawdę dobre galaretki w smaku. Jeśli chodzi o skład, no to jest troszkę tego <laughs> dużo, sami sobie zobaczcie, tutaj ta tabelka, tutaj te linijki, także nie ma tu jakiegoś super składu, ale tak jak mówię, raz na jakiś czas macie ochotę na coś takiego nie bardzo słodkiego, wodnistego, no to super. No to to się może po prostu sprawdzić w razie W. Czy polecam ogólnie? Nie polecam, bo lepiej sobie po prostu zjeść jakiś owoc, niekoniecznie z taką tablicą <laughs> Mendelejewa, ale no tak jak mówię, no raz na jakiś czas spróbować chociażby po prostu czegoś nowego, no to można. Także tyle ode mnie, mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Krótko na temat i z konkretnym po prostu, z konkretną polecajką ode mnie. To kimchi zapamiętajcie, kupujcie teraz jak jest, bo później go długo, długo nie będzie. No, buziaki, pa!